Lekarz zdiagnozował przepuklinę. Co dalej? Przepuklina sama w sobie nie jest żadną chorobą. Bardzo wielu ludzi ma przepuklinę, żyje bez żadnych dolegliwości. Nie ma powodu, żeby ją leczyć, jeżeli nie mamy objawów. Problem zaczyna się wtedy, kiedy pojawia się ból. Jeżeli mamy do czynienia tylko z bólem, powinniśmy zacząć od leczenia farmakologicznego, od leczenia fizjoterapeutycznego. Jeżeli ono przynosi skutki, powinniśmy je kontynuować. Jeżeli mamy ból tak silny, że pacjent nie radzi sobie z tym bólem, jeżeli pojawia się osłabienie kończyny, kończyny górnej, kończyny dolnej, leczenie powinno być zaczynane błyskawicznie. Jeśli pojawi się niedowład kończyny spowodowany przepukliną, należy działać szybko. Każde opóźnienie w leczeniu powoduje, że niedowład może się utrwalić i pozostać na stałe z pacjentem. Życie ze słabszą ręką, życie z niesprawną stopą jest znacznym inwalidztwem. Dlatego powinniśmy reagować szybko.